Od ponad dekady udowadniają, że prostota może być największym wyróżnikiem. Aleksandra i Jacek Dojnikowscy, twórcy i właściciele Bułkę przez Bibułkę, Baken i Polipizza Neapolitan wiedzą, jak tworzyć koncepty, które przyciągają ludzi. Nie analizują trendów, tylko je tworzą. Nie gonią za modami, bo wiedzą, że goście wracają po prawdę i konsekwencje.
Zapraszamy do lektury najnowszego wydania Nowości Gastronomicznych.
W wywiadzie opowiedzieliśmy o tym, jak tworzymy koncepty, jak nam się na co dzień razem pracuje i jakie mamy plany na przyszłość.
Dodatkowo w numerze podsumowanie najważniejszego biznesowego wydarzenia branży gastronomicznej 23. Food Business Forum, Marta Lędzion-Kotańska o koncepcie Seafood Station, warszawski wandal oczami współwłaściciela Piotra Pietrasa, restauracyjny kącik dla dzieci, przykłady łączenia sztuki z gastronomią. Zapraszam do lektury, redaktor naczelna Milena Kaszuba-Janus.